Cześć, witam Was. Jestem dzisiaj gościem w okresie przedświątecznych przygotowań w domu Dominiki, Maćka i Leona, który właśnie je drugie śniadanie. Dzisiaj porozmawiam z naszymi bohaterami o ich nowym domu. Mieszkają tutaj od końca lipca, a zatem to będą pierwsze święta. Chcę się dowiedzieć, co ich zainspirowało, by stworzyć takie oto wnętrza. Leon je drugie śniadanie. Gdzie Maciek?
Maciek dzisiaj niestety nie mógł z nami tutaj być, bo ma uczelnię od rana do nocy.
Mhm. A, uczelnia, no tak, weekend. Jak tam świąteczne przygotowania?
W toku.
<laughs> W toku jeszcze choinka nie ubrana.
<laughs> Tak. Nie, bo trochę obawiam się o ogrzewanie podłogowe. Będzie żywa i nie wiem, czy wytrzymałaby do świąt. Więc czekamy jeszcze.
A no tak, czyli im później, tym <laughs> choinka będzie dłużej stała.
<laughs> Jeszcze trochę czekamy.
Od lipca mieszkacie tutaj, tak?
Tak.
Z domu do domu czy z mieszkania do domu?
Z domu do domu.
Z domu do domu. Pomysł na wnętrza był od razu, czy rodził się później?
Wiedziałam mniej więcej, o co mi chodzi, co bym chciała i co będzie pasowało tutaj.
No.
Wiedziałam, że musi być coś jasnego, żeby tutaj ładnie wykorzystać walory tego <laughs> mieszkania.
Tak, duże macie okna, bardzo ładne są dekoracje też te okienne, ale pojawiły się klasyczne elementy. Macie gzymsy, są sztukaterie na ścianach.
To jest takie pomieszanie właśnie tego, co lubimy, co nam się podoba.
Mhm.
Sztukateria właśnie z nowoczesnymi elementami. Kuchnia jest taka bardzo prosta, więc cieszę się, że się podoba.
Mega, kuchnia jest śliczna, jest piękna w formie, tak.
<laughs>
Słuchajcie, kuchnia jest w dwóch kolorach, takiego brudnego beżu z odrobiną czerni i z białym blatem z konglomeratu. Coś pięknego, mistrzostwo świata. A ściana medialna jest nowoczesna i też bardzo fajnie kontrastuje z tymi właśnie sztukateriami. Podoba mi się.
Powiem szczerze, że nie do końca byłam przekonana, jak to wszystko będzie razem grało właśnie z tą sztukaterią, ale znalazłam sobie takie inspiracje w internecie i byłam pewna, że to jest to i tego chcę.
Mhm.
I żeby jakoś to ujednolicić, to dodaliśmy też sztukaterię na górze, więc jakoś to współgra.
Super. Ja wam muszę powiedzieć, bo ja wiem, bo rozmawiałem z Dominiką, to Maciek z tatą budował ten dom, więc Dominika miała tutaj i męża, i wykonawcę w jednym, więc po prostu Maciek starał się i dom jest, powiem wam szczerze, wypieszczony, jest dopracowany do każdego, w każdym detalu i to po prostu widać. Ściany są idealnie gładkie. To po prostu, no jak gładkie są jak szyba. Dobrze, skrzydła drzwiowe są nietypowe.
To jest model Berge i są idealne do naszego wnętrza, bo są właśnie połączeniem nowoczesności z klasyką.
No, <laughs> tak.
Dodaliśmy do nich prostą klamkę czarną i bardzo ładnie to tutaj wygląda.
Mhm.
Są w różnych wariantach dostępne z szybą, bez szyby.
Właśnie, dlaczego zdecydowaliście się z przeszkleniem? Jesteście pierwszą rodziną od Bardzo długiego okresu czasu, którą odwiedzam, która zdecydowała się na przeszklenie i to takie nowoczesne, duże. Gratuluję odwagi.
Szczerze mówiąc, chciałam nawet większe, ale akurat w tym modelu dostępna była taka wersja.
No.
Zależało mi, żeby otworzyć wiatrołap tutaj na salon, ponieważ nie ma w nim okna, jest dość ciemnym pomieszczeniem i tutaj powstała taka wspólna przestrzeń, bardziej otwarta.
Mhm. Fajnie. Tak. Masz też przepiękny hol na górze.
O, dziękuję.
Te skrzydła drzwiowe, identyczne jak tutaj na parterze, robią klimat.
Tak, tylko z szybą mleczną, żeby trochę zachować prywatności w sypialniach, ale jednocześnie, żeby wpuścić trochę światła na ten korytarz, na którym również nie ma okna, więc taką pełnią funkcję doświetlenia.
Mm. Tak. Piękna szafa.
Dziękuję.
Piękny kolor.
Dziękuję.
I ta tapeta, która udaje obraz.
To była wersja budżetowa <laughs> obrazu.
Nie, bardzo ładna, naprawdę, bardzo fajny pomysł.
<laughs> Dziękuję.
W ogóle podoba mi się to, że ona jest włożona jakby w ścianę, tak? Czyli tam obudowa z płyty gipsowo-kartonowej.
Tak, to są te same, nie, tam są dokładnie te same listwy, które tutaj.
Sztukatery. A okej, bo efekt jest taki, ja myślałem, że wyście jeszcze nakleili płytę.
Nie, nie.
To oszukano mnie. To słuchajcie, wygląda to fenomenalnie, zresztą sami zobaczycie. Pokój Leona.
Tak, to jest, <laughs> dziękuję. <laughs> To jest jedno z moich ulubionych pomieszczeń u nas w domu.
Tak.
Miałam ogromną radość z urządzania tego pokoju.
Skąd pomysły?
Z zainteresowań Leona.
Mhm.
On przechodził wtedy fascynację leśnymi zwierzątkami, zresztą dalej bardzo lubi liski, wiewiórki i inne.
Mhm.
Szukałam długo tapety, która będzie ładnie tam wyglądała. I łóżeczko, domek, żeby było przytulnie.
Cudne. I te balony.
Tak, <laughs> tak. Chciałam, żeby było przytulnie i żeby jednocześnie było to miejsce, w którym będzie mógł się wyciszyć, odpocząć, w spokoju usiąść z książeczką przy stoliku czy w łóżeczku i żeby to była taka jego strefa prywatna.
Od małych lat, od pierwszych lat Leon będzie dorastał w pięknym wnętrzu, więc będzie otoczony ładną przestrzenią, będzie wyrabiał swój gust, taki dobry jak jego mama. Dobra, Dominika, dziękuję serdecznie za zaproszenie.
Dziękuję.
Pozdrów Maćka i życz mu zdania wszystkich egzaminów.
Dzięki. Pozdrawiam.
Leon, dasz łapę? Nie. Nie. A ile ty masz lat, Leon? Ile ma lat?
2.
A, <laughs> kochani, zatem witamy w świecie buntu dwulatka. Wszystko jasne. Ja dziękuję Maćkowi, Dominice i oczywiście Leonowi. No i cóż, do zobaczenia. Jeśli spodobał Wam się dom Dominiki, Maćka i Leona, naciśnijcie lubię, to Yumi łapa do góry. A razem z Yumi zapraszamy na subskrypcję naszego kanału.